Las jest cichy. Drzewa stoją blisko siebie. Liście delikatnie poruszają się. Powietrze pachnie zielenią i mchem. Małe kroki idą ścieżką. Ścieżka jest miękka. Pod stopami czuć ziemię i igły. Ptaki siedzą na gałęziach. Jeden ptak porusza głową, drugi ptak poprawia piórka. Słońce zagląda między drzewa. Plamki światła tańczą na ścieżce. Jedna plamka, druga plamka, jeszcze jedna. Las oddycha. Wdech i wydech. Obok rośnie paproć. Paproć jest zielona. Liść paproci zwija się jak ślimaczek. Na pniu siedzi biedronka. Biedronka ma czerwony płaszczyk. Kropki są okrągłe, czarne. Ścieżka prowadzi dalej. Krok po kroku. Powoli. Las szumi cicho, jak kołysanka czy szept. Ciało staje się lekkie. Ręce odpoczywają. Nogi odpoczywają.
Las robi się miękki. Obraz rozmywa się jak mgła. Drzewa są daleko i blisko. Dobranoc, lesie. Dobranoc, ścieżko. Dobranoc, cichy świecie. Las zostaje. Spokój zostaje. Sen przychodzi sam.